Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi krośnieńscy radni przyjęli budżet miasta na 2020 rok. Obwodnica Sanoka oficjalnie otwarta. Władze Rzeszowa zapowiadają walkę o pieniądze utracone w wyniku przymusowej restrukturyzacji Sanockiego Podkarpackiego Banku Spółdzielczego. Marszałek Senatu Tomasz Grodzki odwiedził Podkarpacie. Krośnieńscy radni przyjęli budżet miasta na 2020 rok. Wydatki Krosna zaplanowano na poziomie ponad 500 milionów złotych, w tym ponad 160 milionów na inwestycje. Dochody mają wynieść 436 milionów złotych.
Przede wszystkim są ogromne inwestycje, 160 milionów złotych na wydatki majątkowe, to pierwszy raz taka wielkość występuje w budżecie. No, nastąpiła kumulacja pewnych inwestycji, które wcześniej były planowane, niestety nie doszły do skutku. No, dzisiaj mamy taki wymiar nakładów, które musimy ponieść i tych obciążeń, które budżet musi wytrzymać.
Na transport i łączność krośnieński ratusz planuje wydać blisko 94 miliony złotych, w tym ponad 60 milionów pochłonie przebudowa i rozbudowa obwodnicy miasta w ciągu drogi krajowej nr 28.
To są znaczne środki i inne drogi, na które pozyskaliśmy dotacje zewnętrzne, więc zmieni się trochę krajobraz drogowy w Krośnie na koniec roku, mamy nadzieję. Oczywiście są też nakłady związane z planowanym od wielu lat przedsięwzięciem pod tytułem Inkubator Przedsiębiorczości, nowy inkubator, który w tej chwili już jest budowany w rejonie ulicy Żwirki Wigury.
Za przyjęciem budżetu zagłosowało 11 radnych z Samorządnego Krosna oraz Platformy Obywatelskiej.
Budżet jest historyczny, bo jest bardzo wysoki. Jest ponad 500 milionów w budżecie, aczkolwiek budżet jest bardzo trudny. Natomiast ta trudność wynika nie tylko z naszych działalności tutaj w mieście, ale z trudnymi budżetami spotykają się gminy w całej Polsce.
Nie tylko budżet jest trudny, ale ja jestem takim drobnym przedsiębiorcą i również warunki dla drobnych przedsiębiorców są coraz to bardziej trudne. Dlatego też rozumiejąc to wszystko, wiedząc, że trudny budżet musi być w jakiś sposób zrealizowany, poparłem prezydenta miasta Krosna.
Przeciw zagłosowało 6 radnych z Prawa i Sprawiedliwości. Dwie osoby z tego klubu wstrzymały się od głosu.
Dlaczego? Dlatego, bo po pierwsze jest bardzo duże zadłużenie naszego miasta. Zawsze dbamy o to, aby te nasze koszty się jakoś tam bilansowały, równoważyły. Ten deficyt budżetowy jest za duży.
Każdy z radnych naszych radnych przedstawił swoje argumenty, dlaczego tak głosuje, a nie inaczej. Ja osobiście zagłosowałem, bo nie podoba mi się to i myślę, że większość radnych naszego klubu, w związku z tym, że obcięto środki na dzielnice i osiedla. Osobiście nie podoba mi się sposób, w jaki wykonywane są inwestycje drogowe w naszym mieście.
Na koniec roku deficyt budżetowy Krosna ma wynieść 67 milionów złotych. Obwodnica Sanoka oficjalnie otwarta. Budowa blisko 7-kilometrowego odcinka trwała ponad 2 lata i kosztowała 230 milionów złotych. Inwestycja ma wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum miasta oraz przyspieszyć podróż w Bieszczady. Obwodnica Sanoka powstała w ciągu drogi krajowej nr 28. Zaczyna się od skrzyżowania drogi wojewódzkiej nr 886 z ulicą Krakowską, a kończy włączeniem do drogi krajowej nr 84.
Droga, na którą mieszkańcy Sanoka czekali przez wiele lat. Droga, która ulży mieszkańcom Sanoka, ponieważ wyciągnie tranzyt właśnie poza zabudowy, poza centrum Sanoka, a z drugiej strony pomoże tym, którzy przyjeżdżają tranzytem i chcą dostać się właśnie w nasze piękne polskie podkarpackie góry.
Rzeczywiście to wielki dzień dla Sanoka, ale jak Państwo wiecie, wielkie rzeczy rodzą się zawsze przy cnocie cierpliwości. Tą cierpliwość wykazali wszyscy. Bardzo dziękuję wszystkim stronom za współpracę. Efekt jest bardzo poważny, bardzo piękny.
Bardzo się cieszę, iż jako poseł ziemi sanockiej mam tą możliwość, że jestem tu dzisiaj z wami i że możemy otwierać wspólnie obwodnicę miasta Sanoka, bo plany związane z budową tej obwodnicy sięgały lat 70. ubiegłego wieku. Kilkadziesiąt lat zanim udało się zrealizować tą inwestycję.
W imieniu mieszkańców miasta Sanoka jako burmistrz bardzo, bardzo dziękuję, panie ministrze, ponieważ ta droga, to tak jak już tutaj było mówione, jest drogą w Bieszczady. Jest to brama Bieszczad, która otwiera nie tylko tereny dla naszego miasta, ale przede wszystkim turystów przyciąga w te rekreacyjne tereny nasze. Miasto staje się bardziej ekologiczne, z infrastruktury, której przyległej będziemy mogli korzystać.
W ramach inwestycji powstało 8 mostów, 4 wiadukty i 18 przepustów. Trasa została oświetlona, powstały także przejścia dla zwierząt, kanalizacja deszczowa oraz niezbędne oznakowanie czy bariery ochronne.
Z tego co pamiętam, najgłębszy wykop na tym terenie to sięga 16 metrów, a nasyp 14, czyli łączna różnica wysokości to jest 30 przeszło metrów. Natomiast te wszystkie trudności udało się pokonać, zresztą tak jak na każdej inwestycji. Występują kłopoty, ale są one po to, aby je pokonywać i doprowadzić sprawę do szczęśliwego finału.
Budowa sanockiej obwodnicy została wsparta środkami unijnymi w wysokości blisko 150 milionów złotych.
Władze Rzeszowa zapowiadają walkę o pieniądze utracone w wyniku przymusowej restrukturyzacji Sanockiego Podkarpackiego Banku Spółdzielczego. Jak poinformował podczas konferencji prasowej zastępca prezydenta Rzeszowa Stanisław Sienko, Szpital Miejski stracił 1 200 000 złotych. Rzeszowski ratusz napisał już w tej sprawie m.in. do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie, Regionalnej Izby Obrachunkowej oraz Wojewody Podkarpackiego. Przygotowany jest także list do premiera Mateusza Morawieckiego.
Analizując całą tą sytuację, nasuwa się wiele pytań, które dotyczą tej restrukturyzacji banku. I pierwsze takie pytanie zasadnicze, dlaczego na restrukturyzację wybrano akuratnie ten dzień? Jak wpłynęły pieniądze z Narodowego Funduszu Zdrowia na nasze konto Szpitala Miejskiego? Czy ma to związek z tym, że czekano, aż środki będą na koncie? Przecież jest taki okres w miesiącu, że nasze konto miało zdecydowanie mniejszą kwotę. Dlaczego akurat wtedy nie ogłoszono tej restrukturyzacji?
Utracone pieniądze miały zostać przeznaczone m.in. na wypłaty pracowników.
Kwota 1 200 000, żeby Państwu zobrazować, czy to jest dużo, podam tylko taką liczbę. Na wynagrodzenia miesięcznie wydajemy około 4,5 do 4 milionów 700. Więc proszę sobie wyobrazić, że jeśli w naszym budżecie brakuje kwota 1 200 000 złotych, to statystycznie można powiedzieć, że nie mamy środków na co czwartego pracownika, żeby wypłacić wynagrodzenie. Oczywiście, proszę Państwa, te wynagrodzenia będą wypłacone i pragnę uspokoić wszystkich pracowników, że wypłaty będą w terminie. Natomiast, Szanowni Państwo, jest to bardzo duża skala, która na pewno w znacznym stopniu pogorszy naszą płynność finansową.
Nie może być tak w państwie, że Ministerstwo Finansów, premier nie wie, co się dzieje w bankowości albo gdzie są zagrożone nasze społeczne, samorządowe pieniądze. To jest chaos tak nie do przyjęcia. My będziemy tutaj interpelować. Ja interpelowałem w tej sprawie również. Będziemy jako klub parlamentarny Lewicy, ja osobiście skorzystam z wszystkich możliwych środków dostępnych, żeby w tej sprawie pilnować tematu do pozytywnego jego zakończenia. Będzie trudno, bo tutaj zasłanianie się prawem bankowym, KNF-u, ustawą o BGF-ie, proces jest bardzo skomplikowany.
W związku z przymusową restrukturyzacją Podkarpackiego Banku Spółdzielczego z siedzibą w Sanoku straty poniosły 34 samorządy na kwotę ponad 60 milionów złotych oraz jednostki organizacyjne tych samorządów, w tym m.in. szpitale, które straciły około 20 milionów złotych. Marszałek Senatu Tomasz Grodzki odwiedził Podkarpacie. Spotkał się m.in. z mieszkańcami Rzeszowa i Krosna. Wizytę w naszym województwie rozpoczął w Rzeszowie. Podczas konferencji prasowej w siedzibie Platformy Obywatelskiej marszałek Grodzki mówił m.in. o szansach Małgorzaty Kidawy-Błońskiej w wyborach prezydenckich. Następnie spotkał się z uczniami drugiego liceum ogólnokształcącego w Krośnie.
Wolność to jest atrybut człowieka, Niezbywalny, ale jednocześnie to jest odpowiedzialność, bo z wolności można korzystać wtedy, kiedy pamiętamy, że nasz sąsiad, kolega, koleżanka również mają prawa do wolności. I wolność, z wolności korzystać jest niełatwo. Trzeba to docenić, trzeba tą wolność pielęgnować i o wolność walczyć, zarówno w kategoriach narodów, państw, jak i pojedynczych jednostek.
Dowiedzieliśmy się na pewno o kulisach pracy parlamentarnej, jak i również o życiu prywatnym pana marszałka. Tak również dla mnie osobiście, gdy przygotowuję się do matury z WOS-u, mogłem dowiedzieć się na temat funkcjonowania obecnie w Polsce mediów publicznych, jak i kwestii praworządności, jak i również rzeczy, o których się nie mówi lub chce się po prostu nie mówić.
Jestem trochę niepocieszona, ponieważ nie zdążyłam zadać wszystkich swoich pytań, ale myślę, że pan marszałek odpowiadał wyczerpująco na zadane pytania.
Muszę przyznać, że to było bardzo niezwykłe wydarzenie i osobiście jestem zaszczycona, że to akurat w mojej szkole było, ponieważ no nie ukrywajmy, trzecia najważniejsza osoba w kraju, no <laughs> to było naprawdę bardzo imponujące.
Marszałek spotkał się także z mieszkańcami w Centrum Dziedzictwa Szkła.
Widzę, że w Krośnie jest duch wolności, przyzwoitości, praworządności, więc zachęcam Krośnian, aby wzięli to pod uwagę przy wyborach prezydenckich i żeby zagłosowali na prezydenta, który będzie przestrzegał konstytucji, który będzie prezydentem wszystkich Polaków, dbał zarówno o tych bogatych, jak i tych biednych, krótko mówiąc o nas wszystkich.